Witam Państwa. Przed mikrofonem Robert Bogdański. W poniedziałek trzeciego czerwca przyglądam się temu, co w świecie istotne w kolejnym odcinku podcastu o takiej właśnie nazwie, Co istotne. Dziś o militariach, a właściwie o pieniądzach, czyli o armii i jej możliwościach bojowych. Martwimy się tym, czy nasza armia jest dostatecznie silna, aby nas obronić i według ekspertów jeszcze przez kilka lat jej możliwości nie będą wystarczały na skuteczne stawienie czoła najeźdźcom ze wschodu. Martwimy się, że stan armii naszych europejskich sojuszników jest niedostateczny. Emblematyczne są tu potężne gospodarczo Niemcy, które jeszcze kilka lat temu trenowały swoich czołgistów bez czołgów, każąc im chodzić w czteroosobowych zespołach na piechotę po placach ćwiczeń. I raczej w krótkim czasie nie zdołały rozwinąć pełnej gotowości, o czym świadczy choćby epopeja wysyłania brygady Bundeswehry na Litwę. Plany zaczęto układać w roku inwazji na Ukrainę, umowę podpisano w zeszłym roku, a gotowość bojową licząca cztery tysiące osiemset żołnierzy brygada osiągnie w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, czyli od pomysłu do przemysłu upłynie pięć lat. Za każdym razem jednak, gdy narzekamy na stan europejskich armii, mamy w tyle głowy przeświadczenie, że w razie czego zza oceanu przybędzie kawaleria amerykańska i uratuje stary kontynent. A co jeśli będzie z tym problem? O tym właśnie jest ten odcinek. I od razu na wstępie muszę powiedzieć, że nie będzie o domniemanym izolacjonizmie, w jaki ma, zdaniem wielu polityków i komentatorów europejskich i amerykańskich, popaść Ameryka po spodziewanym zwycięstwie Donalda Trumpa. Czyli nie będzie o tym, że Ameryka nie będzie chciała przyjść Europie z pomocą wojskową. Będzie o tym, że być może będzie chciała, ale nie będzie mogła. A może będzie mogła uczynić to, ale na niewielką skalę. Brzmi to jak pomieszanie horroru z science fiction, bo przyzwyczailiśmy się do tego, aby myśleć o armii Stanów Zjednoczonych jako o najdoskonalszym narzędziu militarnym na świecie. Nadal tak jest, tylko że świat się zmienia, a charakter wojen ewoluuje i sami Amerykanie są tym zaniepokojeni. Konserwatywna Heritage Foundation publikuje co roku obszerny raport zatytułowany Indeks Siły Militarnej Stanów Zjednoczonych. W tegorocznym raporcie opublikowanym w styczniu autorzy określili tę siłę jako słabą na pięciostopniowej skali, której stopnie są następujące: bardzo słaby, słaby, średni, silny i bardzo silny.
Najgorzej zostało ocenione lotnictwo jako bardzo słabe. Potem flota słaba, zaś tylko piechota morska dostała ocenę silna. Ponieważ siły lądowe i nuklearne i kosmiczne zostały sklasyfikowane jako średnie, więc uśredniona ocena wypada na mniej niż średnio, czyli słabo. Oczywiście ważne jest, co było punktem odniesienia, a ten jednak był dość wysoki. Heritage uważa, że U S Army powinna być zdolna do prowadzenia z sukcesem jednego pełnoskalowego konfliktu z dala od swoich granic, a jednocześnie potrafić powstrzymać przeciwnika na innych teatrach wojennych. Nie jest to jednak nic, czego by politycy od Ameryki nie oczekiwali. Tymczasem siły lądowe są na poziomie dwóch trzecich tych zdolności, siły powietrzne na poziomie trzech czwartych, zaś flota na poziomie też mniej więcej trzech czwartych. W konkluzji raportu napisano, że tak jak się sprawy mają obecnie, istnieje poważne ryzyko, że siły zbrojne Stanów Zjednoczonych nie będą w stanie z pewnością bronić żywotnych interesów kraju. Wspomniano tam również, że atak Rosji na Ukrainę i atak Hamasu na Izrael, w wyniku których Waszyngton uruchomił ogromną pomoc w sprzęcie i amunicji z własnych zasobów, cytuję, obnażył słabość zapasów broni i amunicji, a także słabość możliwości produkcyjnych w wielu krajach, ale przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych. Krytycy raportów Heritage mogą argumentować, że jest to think tank silnie konserwatywny, nastawiony militarystycznie i żaden wzrost nakładów na zbrojenia go w gruncie rzeczy nie zadowoli. Jednak jest to jeden z wielu głosów w tej samej sprawie. Kilka miesięcy wcześniej analityczka wojskowa American Enterprise Institute Kori Schake napisała poważny w tonie tekst, a został on opublikowany w czołowym liberalnym piśmie The Atlantic. Tekst stanowił polemikę z tymi, którzy uważali, że pomoc dla Ukrainy trzeba ograniczyć, bo osłabia ona amerykańskie zasoby. Było to jeszcze przed atakiem Hamasu na Izrael i pomoc wojskowa szła tylko do Kijowa. Tymczasem Kori Schake udowodniła, że, jak głosi tytuł jej artykułu, to nie Ukraina jest powodem tego, że Ameryka nie jest przygotowana do wojny. Napisała, że w przypadku dużej wojny armia amerykańska wystrzelałaby swoje zapasy amunicji w kilka tygodni, a jeśli wziąć pod uwagę pewne kluczowe kategorie, to nawet prędzej. I ubytek, jaki spowodowała pomoc dla Ukrainy, jest marginalny wobec tego, co nie zostało wyprodukowane z powodu ograniczania zamówień w poprzednich latach.
Shake krytykowała budżety wojskowe Joe Bidena, które były powiększane z inicjatywy Kongresu, ale i tak były zbyt małe w stosunku do potrzeb. W dodatku w prawie dziewięciusetmiliardowym budżecie Pentagonu nieco ponad sto miliardów stanowią wydatki kompletnie niezwiązane z obronnością, które mogłyby zostać zabudżetowane na przykład w dziale edukacji, a znalazły się tam, gdzie się znalazły, bo administracja Bidena chciała je przepchnąć i zastosowała starą metodę pakietowania, czyli łączenia z wydatkami niezbędnymi, które Kongres musi uchwalić. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, napisała Kori Schake, w Stanach Zjednoczonych działały pięćdziesiąt cztery fabryki niezbędnych komponentów zbrojeniowych. Dziś jest ich zaledwie pięć. Zaś polityka odmierzania i stopniowania wydatków stosowana przez Kongres w walce z prezydentem, bo nie tylko Biden jest tu winien, sprawiła, że wiele z wytwórni sprzętu i amunicji produkuje na niskim poziomie i nie jest w stanie szybko zwiększyć mocy produkcyjnych. Nie będzie już możliwy powrót do dynamiki z czasów drugiej wojny światowej, gdy admirał Nimitz, walcząc o Midway w roku czterdziestym drugim, miał do dyspozycji trzy lotniskowce, a trzy lata później w operacji na Marianach dowodził już piętnastoma nowoczesnymi jednostkami tej klasy. Nie będzie to możliwe także, bo współczesne bronie są nieporównanie bardziej skomplikowane. Kori Schake, pisząc we wrześniu ubiegłego roku, wzywała do tego, aby Pentagon głośno upominał się o polityków o finansowanie, bo jak konkludowała, bez tego Ameryka może przegrać następną wojnę. Minęło pół roku i w Ameryce pojawił się kolejny głos bijący na alarm. Republikański senator Roger Wicker, były pilot, opublikował w zeszłym tygodniu raport pod tytułem nawiązującym do maksymy Ronalda Reagana – Pokój przez siłę. Wicker wielokrotnie cytuje Reagana i jest zdania, że to, czego on dokonał w latach osiemdziesiątych, nie tylko zapewniło Ameryce zwycięstwo w zimnej wojnie, ale i zabezpieczyło ją wojskowo na następnych kilka dekad. I czas ten obecnie się kończy. Zrąb naszej siły militarnej ma swój początek w latach osiemdziesiątych, pisze Wicker. Okręty podwodne klasy Ohio czy Los Angeles, systemy rakietowe ATACMS, czołgi Abrams, transportery Bradley, samoloty F piętnaście i F szesnaście to tylko kilka przykładów. Oczywiście nie jest tak, że te systemy nie były modernizowane. Były i są. Ale to za czasów Reagana stworzono to, co dawało Ameryce przewagę aż do tej pory.
Reagan zainwestował w ciągu swojej prezydentury aż czterysta miliardów ówczesnych dolarów w nowoczesny sprzęt i stosował zasadę, że obrona nie zależy od budżetu. Wydajesz na to, czego potrzebujesz. Zdaniem Wickera Ameryka potrzebuje teraz podobnego wyrwania do przodu i podobnej rewolucji technologicznej. W tym celu do budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty należałoby dodać właśnie na nową broń i amunicję pięćdziesiąt pięć miliardów, aby jego wysokość osiągnęła dziewięćset pięćdziesiąt miliardów. A następnie w ciągu pięciu do siedmiu lat zwiększać budżet wojskowy tak, aby doszedł do pięciu procent P K B. W czasach Reagana wielkość ta dochodziła do sześciu procent. Potem spadła po upadku Związku Radzieckiego do trzech procent, gdy ograniczano obecność wojskową Ameryki za granicą, zwłaszcza w Europie. A cały zachodni świat sądził, że ponieważ nastał słynny koniec historii, więc można nie tylko przekuć miecze na lemiesze, ale wręcz przestać produkować miecze. Operacja iracka i afgańska znowu sprawiły, że budżet wojskowy wzrósł, ale w ostatnim czasie jego proporcja do P K B systematycznie spada i jeżeli ten trend się utrzyma, to w przyszłym roku spadnie poniżej trzech procent. Swoją drogą paradoksalne, że to, co dla bogatej Europy byłoby literalnie nie do pomyślenia, starczy sobie przypomnieć europejskie reakcje na propozycję prezydenta Dudy, aby wydatki wojskowe NATO wynosiły nie dwa procent, tylko trzy procent P K B, bo nawet dwa procent jest dla takich potentatów jak Niemcy czy Francja nie do udźwignięcia, że coś takiego oznacza dla Ameryki poważny problem i wywołuje wezwania do tego, aby kraj wydawał więcej na obronę. Komentując raport senatora Wickera, Wall Street Journal kostycznie zauważył, że dobrze by było, aby republikański kandydat na prezydenta, czyli Donald Trump, przestał wreszcie epatować publiczność swoim cierpieniem jako niewinnej ofiary demokratycznych sędziów i prawników, tylko wziął sobie na polityczny sztandar plan senatora Wickera, pokazał wyborcom, co chciałby w dziedzinie obronności zrobić przez najbliższe cztery lata i skontrastował to z planem Bidena systematycznego zmniejszania wydatków wojskowych. Na zakończenie jeszcze jedno. Amerykanie zaczynają zdawać sobie sprawę, że gdyby okazało się, że ich siły będą brać udział w wojnie z równorzędnym przeciwnikiem albo gdyby jednocześnie atakowane byłyby ich cele cywilne, wówczas staną przed problemem medycznym, z jakim nie mieli do czynienia nigdy w historii.
Lekarz i polityk Jeff Collier opublikował niedawno tekst noszący znamienny tytuł Dlaczego rany, jakie leczyłem na Ukrainie, powinny wzbudzać nasz niepokój? Collier był niedawno na Ukrainie w misji medycznej, szkoląc ukraińskich lekarzy w swojej specjalności i zbierając informacje o tym, jak wyglądają obrażenia we współczesnym konflikcie zbrojnym. Jego przerażająca obserwacja jest taka, że współczesne pociski ranią ludzi o wiele poważniej niż pociski używane w poprzednich dekadach. Collier był jako lekarz wolontariuszem w bardzo wielu miejscach, gdzie toczyły się wojny, począwszy od Afganistanu czy Iraku, po południowy Sudan czy Rwandę. Jak pisze, nigdy nie widział tylu i tak skomplikowanych obrażeń, jak w ostatnim czasie w jednym szpitalu w Charkowie. Widziałem tam szrapnele wielkości piłeczki do golfa i dziesięciocentymetrowe kawałki pancerza kewlarowego, które trzeba było wyciągać z mózgu lub z płuc. Jego zdaniem Ameryka nie jest przygotowana na taką wojnę i należy się modlić, aby nigdy nie nadeszła. Collier kończy swój tekst tak. W czasie amerykańskiej wojny domowej świat był przerażony skalą śmierci spowodowanych przez nowy karabin maszynowy systemu Gatlinga. Dziś widzimy podobną rewolucję w sile destrukcyjnej nowoczesnej konwencjonalnej broni. Dzieje się to w czasie realnym i Ameryka nie jest na to przygotowana. Senator Wicker powiada, że nasz największy sojusznik nie jest przygotowany na wojnę przyszłości technicznie, a doktor Collier, że nie jest na nią gotowy medycznie i psychologicznie. Dobrze byłoby, abyśmy i my w Polsce i w Europie postawili sobie podobne pytania. Bo może się okazać, że znakomicie przeprowadzona transformacja energetyczna, która pochłonie większość naszych budżetów, co prawda uratuje planetę, ale nie pozostawi nam środków, aby uratować nas. To wszystko na dziś, mówił Robert Bogdański, to był podcast Co Istotne. Nieustannie proszę o polecanie mojego podcastu znajomym i nieznajomym, lajkowanie, subskrybowanie i podawanie dalej w mediach społecznościowych. Z góry dziękuję i do usłyszenia w środę.